Słuchaj, Z Z to podkładamy i muzykę odkładamy. Przechodzimy do rozmowy na temat spraw bieżących politycznych.
Tak, z nami jest Roman Imielski z Gazety Wyborczej. Cześć Roman, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Wracając do Z Z Top, też nie ogoliłem się dzisiaj, tak teraz to, to zauważyłem.
Ale to musisz jeszcze trochę
Bardzo a propos.
<laughs> No mocno raczej.
popracować, wiesz? Musisz popracować, zanim będziesz jak Z Z Top. <laughs> No dobrze, słuchaj, przejdźmy, że tak powiem, do naszego grajdołka. Czy twoim zdaniem...
Dlaczego grajdołka? To jest poważne państwo. Duże państwo europejskie.
Tak? No to dobra, to, to powiedz mi, czy poważne, duże państwo europejskie mm, tak bardzo nie radzi sobie z wypowiedziami antysemit- antysemickimi działaniami e, ksenofobicznymi jak u nas? Chodzi mi o Grzegorza Brauna.
Jest to dla mnie y, bardzo duże rozczarowanie, y, dlatego że tu nie chodzi tylko o słowa, y, które też są przestępstwem, bo kłamstwo oświęcimskie, czyli szerzej rozumiane y, zaprzeczanie y, zbrodniom y, hitlerowskich Niemiec, y, jest y, karane w Polsce i nie tylko.
Nie. Tak jest.
To, co powiedział Grzegorz Braun, czyli że komory gazowe, tak, to, to, to fake.
Gazowe to fake.
Później to jeszcze powtórzył na Twitterze, gdzie rozszerzył, że przecież są badania, które pokazują, że wcale nie było tak, jak, jak <laughs> mówią o tym dziesiątki tysięcy, setki tysięcy de facto świadków, czy mówiły, czy gdzie mamy dowody, no inne i tak dalej.
Mhm. No nie mówiąc o tym, że Kościół na ołtarze wyniósł męczenników z Oświęcimia, z Auschwitz.
Tak, tak, chociażby ojca Maksymiliana Kolbego.
Tak, i Edytę Stein, więc
I, ale są przecież działania jawnie przestępcze. Na przykład y, utrudnianie pracy lekarzom. To jest przestępstwo.
tak, tak,
To jest niszczenie symboli, symboli państwowych też w Polsce chronionych. To jest absolutnie, absolutnie nawet nie ksenofobiczne, tak jak tutaj powiedziałaś, tylko, tylko rasistowskie zachowania, jak zrywanie flag na przykład ukraińskich.
tak.
No więc ja wymagam od państwa, które jest państwem poważnym, działania. I to działanie musi być twarde. To znaczy my przy, w Polsce mm, przyzwyczailiśmy się do tego, że jak ktoś ma immunitet, to jest jakaś świętość. Otóż zgodnie z kodeksem e, karnym nie jest to świętość. Jeśli ktoś ma immunitet, a zostaje przyłapany na gorącym uczynku łamania prawa, policja ma obowiązek zainterweniować. Oczywiście, że te, ja zdaję sobie sprawę, że tutaj e, ważny jest sygnał, jaki idzie z góry. Niestety, y, y, i to muszę y, podkreślić, obecna koalicja po prostu przestraszyła się moim zdaniem działań Grzegorza Brauna i jemu podobnych, bo, bo też z mojej perspektywy skandaliczną zupełnie sytuacją jest to, co działo się na granicach z tym ruchem obrony granic.
No ale już absolutnie tak.
Dlatego, że państwo nie jest od tego, żeby tolerować bojówki, które przypisują sobie uprawnienia, których obywatele nie mają. Oczywiście obywatele mają duże wolności, mogą również domagać się sprawdzania pewnych rzeczy, ale nie może być takiej sytuacji, że jakieś, jacyś domorośli obrońcy granic stają na granicy i żądają od kogokolwiek dokumentów albo wręcz zabraniają wjazdu do naszego kraju, czy też wyjazdu. Co więcej, jeśli pójdziemy tym tropem, to możemy sobie wyobrazić tego typu patrole ruchu obrony miast, prawda, którzy kontrolują, żądają, żądają dokumentów, zatrzymują ludzi, którzy mają, nie wiem, ciemniejszą karnację skóry albo wyglądają podejrzanie na ulicach i, i, i ich kontrolują lub może nawet dochodzi do jakichś rękoczynów.
No, wszystkiego.
No więc państwo poważne musi stanowczo w takiej sytuacji zareagować.
Ale nie reaguje. No i mamy problem.
No, mamy na razie reakcję już w przypadku Grzegorza Brauna. Zobaczymy, jak będzie to, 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 to działać. Adam Bodnar, prokurator generalny, polecił połączenie wszystkich wątków dotyczących tych, tych no, łamania prawa przez Grzegorza Brauna w jednym miejscu.
No i wystąpił o zniesienie immunitetu do Parlamentu Europejskiego.
Zobaczymy, jak, zobaczymy jak... Oczywiście, to, to, to akurat w, w Parlamencie Europejskim dosyć szybko idzie odebranie parlamentu, y, immunitetu.
Tak.
Natomiast no, kluczowe będą późniejsze działania. Jak szybko powstaną akty oskarżenia, bo przecież to są dowody oczywiste. Jak szybko one znajdą się w sądzie i, i, i kiedy zaczną się zaczną się no, procesy, bo to musi się skończyć proces. Nie wyobrażam sobie innej, innej sytuacji. Jeśli to będzie przeciągane, a przypomnijmy, że no jednak w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym są wybory parlamentarne, które na razie wskazują sondaże, wygra prawica i skrajna prawica. Chociaż PiS to możemy, to mogę dyskutować, czy to jest prawica, ale to jest inna sprawa, to już nie chcę otwierać tego tutaj rozdziału i wtedy możemy zapomnieć o takich rozliczeniach.
Tak, tak, to jest dyskusja na cały dzień.
Wtedy tacy ludzie jak, jak Grzegorz Braun będą hołubieni. Zresztą zobaczymy, jak zachowa się nowy prezydent Karol Nawrocki.
No jak widzisz, jak widzisz, milczy na temat Brauna, tak samo milczy.
Szóst, już szóstego sierpnia będzie zaprzysiężony. Natomiast chwali Bąkiewicza, czyli człowieka, który zorganizował ruch obrony granic w dużej mierze.
Tak, tak jest. Ale wiesz, jaki jest jeszcze problem? To znaczy ta sprawa Brauna i tego kłamstwa oświęcimskiego poszła do I P N u, bo to I P N się tym zajmuje.
No zgodnie z, z polskim prawem.
A i szefem I P N u dalej teoretycznie jest Karol Nawrocki, który absolutnie na ten temat się nie wypowiada, tak samo zresztą jak Andrzej Duda.
Zobaczymy, jak I P N będzie... No nie, znaczy już nie jest, no pełni tam obowiązki jego, jego zastępca, no wiadomo, ale wiemy, jak został skonstruowany I P N w ostatnich czasach.
No tak, no ale, ale duch pozostał.
Wiemy między innymi z wypowiedzi profesora Antoniego Dudka, który był w Radzie Instytutu Pamięci Narodowej. My też pisaliśmy na ten temat bardzo wiele, art, napisaliśmy bardzo wiele artykułów, gdzie do I P N u trafiali ludzie o właśnie poglądach skrajnie prawicowych, nawet takich konfederackich, nawet bardziej niż konfederackich, raczej właśnie takich, to, to co dzisiaj próbuje Braunowych, to co dzisiaj właśnie Grzegorz Braun robi, więc no zobaczymy, jak to będzie, będzie wyglądać, zwłaszcza, że akurat tutaj no, powinno się to toczyć bardzo szybko, <laughs> dlatego że prokuratorzy w I P N nie są specjalnie przeciążeni pracą, w przeciwieństwie do prokuratorów liniowych.
Braunowych raczej bardziej.
No a jak mówię, Państwo nie może ustępować wobec tego typu działań i to z jednej strony jest Grzegorz Braun, z drugiej jest to, co działo się na granicach. Ja jestem, zawsze to powtarzam, jestem za e, kontrolą zewnętrznych granic Unii Europejskiej. My tego potrzebujemy. Cała Europa, w tym Polska e, oczywiście też, potrzebuje sensownej polityki imigracyjnej. Natomiast nie może być takiej sytuacji, że w tę rolę próbują wejść jakieś domorosłe osiłki.
To prawda, znaczy to, to, to jest, ja się w stu procentach z tobą zgadzam i od początku mówiłam, że Bąkiewicz i ci wszyscy jego koledzy powinni po prostu wyjechać stamtąd, znaczy zostać wywiezieni.
Znaczy są różne, różne tutaj wystarczyło powlepiać wiele mandatów, w tym który mandaty, ale później, dopiero, dopiero później.
No to mandaty, mandaty zostały wlepione. Dopiero później, tak.
Oni tam byli bezkarni przez bardzo długi czas.
Tak jest, tak jest.
My wysłaliśmy dwu, kilku reporterów na granicę i naprawdę tam, oczywiście nikt tam nie widział imigranta, żeby było jasność, łącznie z tymi ludźmi, którzy bronili tych granic, nikt nie widzieli żadnego imigranta, natomiast oni się tam czuli kompletnie bezkarni.
No. No do tego stopnia, że Bąkiewicz latał nad tą granicą ym, dronem, a to jest w ogóle niedopuszczalne i zakazane.
Są, tak, są miejsca w Polsce, w których nie wolno latać dronem bez specjalnego uprawnienia.
Tak jest. A ten dron został kupiony za nasze pieniądze, które Bąkiewicz dostał od rządu y, PiSu, więc...
On zaraz powie, że nie on dostał, tylko jego fundacja na działalność patriotyczną i on jest bardzo sprytny.
A, no oczywiście.
On dostaje milion, dostała milion od państwa, teoretycznie on nie ma z tego ani złotówki, no ale proszę zobaczyć, jakimś samochodem na przykład podjeżdża na te, na te protesty.
Bezrobotny Bąkiewicz. No właśnie, tak to, tak to wygląda. Słuchaj, ale y, sądzisz, że po słynnej rekonstrukcji, której się nie możemy doczekać, rząd zacznie...
No podobno marszałek Hołownia jest na urlopie, tak czytałem.
No tak, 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 właśnie. Rząd zacznie jakoś um, mocniej reagować na tego typu rzeczy. Bo wiesz co, ja usłyszałam po Oleśnicy coś, co mnie zmroziło. Minister Bodnar powiedział coś takiego, to teraz już wiemy, że immunitet posła przyłapanego na gorącym uczynku nie obowiązuje.
Ja rozumiem, że policja nie podlega prokuratorowi generalnemu, ale podlega ministrowi spraw wewnętrznej i administracji. Natomiast ja nie pamiętam takiej wypowiedzi, natomiast Oleśnica, przypomnijmy, że to było no po prostu wtargnięcie do szpitala i szarpanie z, z lekarką, która dokonała legalnej aborcji.
Była, była, była taka konferencja i szarpanie się z lekarką, uwięzienie jej w pokoju. Tak jest.
Legalnej aborcji. No, jak mówię, po takich czynach już dawno powinien mieć postawione zarzuty w Grzegorz Braun. Oczywiście po wcześniejszym uchyleniu immunitetu trzeba to było zrobić dużo szybciej, dużo stanowczo, dużo bardziej stanowczo działać.
No już został, ten krajowy kiedyś został mu uchylony.
Ja też rozmawiam z wieloma politykami koalicji rządzącej, dlaczego tego nie robią? No bo przecież jak będziemy tak reagować, to, to był okres kampanijny, pamiętajmy, no to my będzie, to zrobimy z niego męczennika.
Mhm.
No tylko, że tutaj to jest gra zero-jedynkowa. Albo patrzymy na słupki, albo patrzymy na to, jak działa państwo, bo tego typu działania, one nie są jednostkowe. One są w tamtym momencie jednostkowe, ale przecież one promieniują. Jeśli ludzie widzą, że państwo nie działa, to ja mogę robić podobne rzeczy i co?
Oczywiście, że tak.
No, może nie mam immunitetu, ale wtedy przyjdzie Grzegorz Braun i y, powie, że y, on tutaj za niego ręczy, albo zastraszy policjantów, albo nie wiem co, przyjedzie ze swoimi bojówkami Bąkiewicz i zrobi pikietę.
I nic. Albo chroni, albo...
No, no i co z tego? Państwo, poważne państwo jest od tego, żeby tak reagować, właśnie stanowczo.
Tak, no bo ewidentnie Braunowi i tak rośnie, natomiast koalicji spada, bo między innymi,
No w te ostatnie sondaże to jest tak, że, że tak raczej jest to konstans.
no wiesz, no w jednym jest sześć procent, w drugim ma osiem procent.
No powiedzmy, ale wchodzi do Sejmu praktycznie za każdym. Ale w jednym ma pięć i dwa na przykład. Nie, no powiedzmy, że niech będzie nawet te sześć procent, to jest prawie półtora miliona głosów.
No tak. No właśnie.
W zależności od tego, ile osób pójdzie do, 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 do wyborów. To jest ogromna, ogromna liczba. Jak mówię, to jest y, przyzwolenie niestety przez państwo na tego typu działania. Bez stanowczych, bez stanowczego zatrzymania e, takich, powstrzymania takich czynów, no będzie ich po prostu więcej. A wiemy, że sytuacja jest napięta. E, Konfederacja rozpala w ogóle te antyimigranckie, ksenofobiczne nastroje. Za chwilę mamy mieć...
No PiS to robi to samo.
Tak, ale Konfederacja robi to skutecznie. No, oni pierwsi jak gdyby tu wyprzedzali jednak działania, działa, działania PiSu i tacy ludzie jak no, Grzegorz Braun sam był kiedyś w Konfederacji. Nowy prezydent raczej też sympatię ma bliżej i poglądy konfederackie, konfederackie niż pisowskie. No już mają być te marsze w całej Polsce szesnastego lipca, ile dobrze pamiętam, które Konfederacja już od dawna zwołuje. Zobaczymy, jaki to będzie, będzie odzew.
Odzew.
Ja wcale nie spodziewam się, że nie będzie dużego odzewu, niestety, właśnie między innymi po takich działaniach. No a jeszcze do tego dołóżmy to, co działo się chociażby w ostatni weekend na Jasnej Górze, gdzie no, hierarchowie Kościoła katolickiego, niektórzy oczywiście nawoływali do, no, no, do, do, do tego typu właśnie też działań antyrządowych i antyimigranckich.
A one są tak naprawdę anarchizujące całe państwo.
No dokładnie o tym właśnie mówię, że przyzwolenie anarchizuje państwo.
Tak jest. A twoim zdaniem Siemoniak powinien dalej być w tym rządzie?
Nie ja jestem od rekonstrukcji, jestem ciekawy, jak ona będzie wyglądać, natomiast y, uważam, że y, Tomasz Siemoniak y, jest y, o tyle, go usprawiedliwiam jak gdyby trochę w tych działaniach, że jest oczywiste, że na stanowcze i takie powstrzymanie tej fali, no to wiadomo, że musiał mieć zielone, musiałby mieć zielone światło od Donalda Tuska.
Haha.
Ja niestety, ja niestety podejrzewam, że w całym rządzie było po prostu takie W całej koalicji było takie po prostu przeświadczenie, słuchajcie, no nie teraz, no teraz jak rozpętamy to taką akcję przeciwko Braunowi, to właśnie to będzie wręcz przeciwne, przeciwny skutek i tak dalej. I tego się obawiam. Natomiast od ministra Siemoniaka, bo jemu służby mundurowe podlegają, wymagam stanowczych działań. Jako obywatel, nie jako dziennikarz, tylko jako obywatel, dlatego że to się będzie rozlewać.
Wiesz, wiesz co, ale takie myślenie nie w tym momencie, bo to będzie działało na korzyść Brauna. No jak są dwa lata do wyborów, to akurat to jest chyba dobry moment, bo lepiej teraz.
Tylko była kampania wyborcza i oni i, i to ich, i, i, i to ich myśli.
Poprzedni, no dobrze, okej, rozumiem.
Ale jak mówię, niezależnie od tego, czy byłaby kampania taka czy siaka, polskie państwo w tego typu sytuacjach musi działać stanowczo.
Musi działać.
I nie tylko polskie państwo. Nie może okazywać słabości wobec tego typu rzeczy, bo one będą się rozlewać tylko i wyłącznie, jeśli tego nie powstrzymamy. A jest na to przecież przyzwolenie w, w dużej części y, y, naszej sceny politycznej.
trzydzieści dwa procent ludzi, którzy pisali o tej sprawie w internecie, pisali pozytywnie o tym, co Braun powiedział.
No nie, no ja widziałem to, co się, nie tylko to, co, co, co robił ten y, Grzegorz Braun, ale to, co robili właśnie ci domorośli obrońcy granic. Również z jakim to spotykało się, się poparciem. Tylko używanie takie, znaczy wrzucanie wszystko do tego, że worek internet to jest okej. Ja y, mamy na to zresztą też y, dowody z innych przecież źródeł. Bardzo, tego, te, bardzo często tego typu akcje są popierane na przykład przez rosyjskie y, trolle i tak dalej.
No oczywiście.
Bo przecież to jest, jest dla nich woda na młyn, tak? Właśnie to jest działanie, które należy z, z perspektywy Kremla jak najbardziej popierać. Wzbudzanie wszelkich, wszelkich niepokojów w społeczeństwie takim jak polskie jest na rękę tylko i wyłącznie Rosji.
To wiesz co, jeszcze tutaj tylko właśnie słuchacz, pan Damian, przysłał mi zdjęcie, jak poszedł do sklepu w sobotę i na sklepie jest nabazgrane Polska dla Polaków, no to takie tradycyjne hasło, ale jest drugie hasło, cała Polska śpiewa z nami i tu jest wulgaryzm z uchodźcami.
No tak, ja sobie wyobrażam, no jeśli do tego doprowadzimy, a dlaczego ktoś ma nie wywieszać za chwilę y, y, kartek na drzwiach sklepów, sklep tylko dla Polaków?
Tak, to prawda.
No naprawdę, no jeśli państwo nie, nie zadziała, za chwilę będziemy, będziemy być może w takiej sytuacji.
Domagając się działania państwa, kończymy rozmowę pierwszą w Radiu Nowy Świat. Roman Imielski z Gazety Wyborczej był moim gościem.
To teraz jakieś ciężkie brzmienie chyba po takim musi zabrzmieć.
Co my tam mamy? Ciężkie brzmienie?
Dziękuję, do widzenia.
<laughs> Dzięki.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.